Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj będzie krótki test dysku. To jest dysk zewnętrzny na USB 3.0 ADATA HD710. Rozpakowanie tego dysku możecie zobaczyć u mnie na kanale, także zapraszam. Oczywiście umieszczę link w opisie tego filmu, żebyście mogli łatwiej go znaleźć. Także dzisiaj dyskiem sobie troszkę porzucamy, troszkę go podtopimy, potestujemy. Zapraszam serdecznie.
Ok, zobaczmy, czy jest wodoodporny. Także jak widzicie, dysk wkładam, żeby nie było, że tam pusto w środku czy coś takiego. Dysk wkładamy do wody. Zamoczył się całkowicie. Widzicie? Tutaj woda oczywiście jest. Niech sobie troszkę poleży. Odwrócimy go. O, dobra. I ciekawy jestem, czy dysk będzie działał. Miejmy taką nadzieję. Dobra. Weźmy tutaj troszkę go. Ja zdejmę teraz wodę. Teraz trzeba go zrzucić, tak? O, spadł mi na ziemię. Także porzucamy go troszkę. Czyli dostał trochę wstrząsów. Normalny dysk pewnie by tego nie przeżył. I teraz zobaczymy. Ja go wysuszyć muszę oczywiście troszkę, bo tu się woda dostała. Także wysuszymy dysk. A, przepraszam, wysuszymy dysk, bo tu jest wszędzie woda. I podłączę go do komputera i przeprowadzę kilka testów. Także za chwilę do Was wracam.
Ok, drodzy Państwo, dysk jest już podłączony pod komputer. Jak widzicie, jest ADATA HD710. Także jest on podłączony tutaj pod mój komputer, żeby nie było ściemy. Otworzymy sobie teraz ten dysk i w tym momencie przekopiujemy sobie na przykład jakiś plik. Zobaczymy, czy dysk działa. Nie wiem, dajmy na to, że weźmy sobie jakiś mój filmik z gameplaya, tak? Czyli kopiujemy, zobaczcie, szybkość jest 35 MB na sekundę. 59, 61, 63, tak? Także tak to się przedstawia. Otwórzmy teraz HD Tune. Ja odpalę tutaj benchmark, czyli wybierzcie sobie dysk ADATA 710 HD. Wystartujemy benchmark, słuchajcie, i zobaczymy, jak on się sprawdzi w benchmarku, jaką szybkość uzyskamy. Także ja nie będę teraz Wam męczył i tutaj czekał na wyniki tego benchmarku. Oczywiście później zrobię screenshot, porównam to do innego dysku na USB 3.0, a dokładnie SSD, który pracuje w takim obudowie na USB 3.0 i zobaczymy, jak dysk sobie radzi. Także wracam do Was za chwilę. Ok, drodzy Państwo, testy porobione. Zanim powiem Wam o wynikach dysku naszego, którego dzisiaj testujemy, czyli ADATA HD710, powiem Wam dla porównania wyniki dysku WD 320 GB na USB 2.0.
Zobaczcie, średni transfer mamy na poziomie 31,7 MB, czas dostępu 16,6 milisekundy. Nasz testowany dysk dzisiaj 500 GB ADATA uzyskał średni czas 87,5 MB na sekundę, co jest prawie 3 razy tyle w porównaniu do USB 2.0 i czas dostępu troszkę gorszy 17,3 milisekundy, ale to jest praktycznie żadna różnica. Powiem Wam, że tutaj z uzyskaniem na tych dwóch dyskach niższych, lepszych wartości będzie problem. Są to dyski mechaniczne, także za bardzo tutaj nie powalczymy. Jeżeli chodzi o to, jak już na przykład przegrywałem dane z mojego pliki, z mojego dysku głównego na ten właśnie dysk ADATA, to mniej więcej było 80-85 MB na sekundę przy dużych plikach. Taka była szybkość. Natomiast jeżeli na przykład kopiowałem drobne, malutkie pliki, w tym momencie ta szybkość spadała nawet do 35 MB na sekundę. Także tak to się przedstawia. Natomiast teraz jeszcze dla porównania pokażę Wam wyniki Kingstona 128 GB. To jest dysk SSD, to jest seria V100 i on jest włożony w obudowę na USB 3.0 i tak jest podłączony do mojego komputera. Na tym trzymam moje gry na Steamie. I zobaczcie, tutaj szybkość jest imponująca, 197 MB na sekundę i czas dostępu 0,2 milisekundy. Także naprawdę imponujący czas, ale to jest dysk USB, także SSD, przepraszam, także tutaj nie ma <clears throat> o czym w ogóle mówić. Dałem tylko to dla porównania. Także szczerze powiedziawszy, że ten dysk naprawdę wywarł na mnie dość pozytywne wrażenie. Szybkość 87,5 MB na sekundę na dysk zewnętrzny to jest dobra szybkość i jestem z tego zadowolony. Także przejdźmy teraz do konkluzji.
Przyszedł czas na podsumowanie, także jak widzicie dysk ADATA HD710, naprawdę fajna, udana jednostka. Możecie, jak się wkurzycie, rzucić nim o ścianę, czy tam o podłogę, możecie wylać na niego coś, na przykład siedząc przy komputerze potrącicie szklankę z wodą czy z napojem, dyskowi nie powinno się nic stać. Jak widzieliście, ja dość mocno nim rzucałem o stolik, spadł mi na podłogę, wsadziłem go do miski z wodą, nic mu się nie stało. Także to jest duży plus tego dysku. Oczywiście USB 3.0 i jego szybkość 87 MB na sekundę to jest średni transfer, naprawdę bardzo szybki dysk. To jest prawie 3 razy szybciej od standardowego dysku na USB 2.0, także tutaj duży plus za to. Cena, słuchajcie, za 500 GB zewnętrznego dysku na USB 3.0 za 300 zł, moim zdaniem to jest fair cena i tutaj nie ma się do czego doczepić. Kolor żółty jak żółty, no nie każdy musi lubić, natomiast no to nie czepiajmy się szczegółów. Także moim zdaniem wszystko podsumowując, ten dysk naprawdę jest godny uwagi. Tyle z mojej strony, bardzo dziękuję, pozdrawiam i do następnego razu.